Siemano byki, dzisiaj pokażę wam, jak tego Citizena wgrać, takiego lub innego, jakiego chcecie, nie? No więc zapraszam do oglądania. No, także tutaj teraz wam pokażę, jak wgrać Citizena. To bierzecie sobie FiveM, otwórz lokalizację pliku, FiveM, jeszcze raz bierzecie, otwórz lokalizację pliku i bierzecie sobie FiveM Application Data, Citizen i tutaj jest common jakby i to jest wasz stary Citizen lub ten, no lokalny po prostu. To sobie to usuwacie i otwieracie sobie nowego Citizena. Jeśli nie macie, to zapraszam do sobie pobrania i ogólnie możecie sobie wybrać link, macie w bio do Discorda. I otwieracie to. A, jeszcze przypominajka, macie tutaj WinRara musicie mieć, bo sobie to nie pobierzecie, nie? Bez tego. To ja wam dam w opisie linka. No i teraz jakby tego nowego Citizena bierzecie sobie i nowy common i wrzucacie sobie tu po prostu. Pyk. No i to macie, zamykacie już. Dobra. No to co, widzimy się już tutaj. No i także, gdy już wgraliście swojego Citizena, to najpierw sobie sprawdźcie, czy wszystko jakby macie, nie? Nie. Sprawdźcie sobie. Ogólnie wszystko, co wam działa, nie? Kill effect ogólnie jest, tutaj wam pokażę jaki. No oczywiście Citizen ma wszystkie propy, wodę, krzaki, no tak jak powinien, nie? To sobie zobaczcie, kill effect to jest taki, nie? Ogólnie taki jest, spoko kill effect, nie? No więc dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka.